Witajcie kochani, dzisiaj wzięłam się za sadzenie ogórków, jest co prawda wcześnie rano, bo jest chwilę przed godziną szóstą. Natomiast zostawiłam sobie jeszcze parę sadzonek moich ogórków. Ja swoje ogórki, jak wiecie, sieję po dwie trzy sztuki do jednej doniczki, jest to doniczka P dziewięć. W takiej doniczce staram się, żeby te sadzonki wytworzyły pierwsze liście, te takie właściwe, nie liścienie, czyli te poniżej. I wówczas taką całą kępkę przesadzam do gruntu. E, tu mam akurat odmianę szklarniową, to jest odmiana Saladin. I zostawiłam sobie tego sześć e, czy pięć? pięć e, właśnie doniczek i będę starała się w takim właśnie małym tunelu foliowym, który służył mi docelowo jako inspekt do hartowania, aby te ogórki zasadzić. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają moje ogórki, jeżeli chodzi o grunt, bo już gruntowe zostały zasadzone również w takiej formie i zaraz Wam wytłumaczę, o co z tymi ogórasami chodzi. Tu mamy akurat melony ananasowe z Francji, więc też jeszcze te sadzonki czekają, aż po prostu, o ten jest coś taki biedny, więc go po prostu usuwamy. Zostawiamy tylko te sadzonki, które naprawdę prezentują się dobrze. Jak widać, te liście są mocno wybarwione, są ciemnozielone, są zdrowe. Nie ma na nich za-, żadnych znamion niedoborów jakichś substancji, liście nie żółkną, nie stają się białe, więc jest wszystko ok. A tu mam dwie dynie, jedna dynia to jest dynia róż i to jest francuska, natomiast druga to jest dynia olbrzymia, która w ogóle nie wzeszła, co mnie nie martwi, z tego względu, że po prostu wsadzę sobie trzy te dynie francuskie i mi to w zupełności wystarczy. Natomiast w tym miejscu jeszcze jakieś niedobitki cukinii zostały, więc może coś z tej cukinii jeszcze zrobię, chociaż już cukinię mam na miejscach stałych. Weźmiemy sobie jedną doniczkę. Myślę, że tego może saladina szklarniowego. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób my sobie takie ogórki sadzimy. W ogóle mój syn okazał się, że napchał jeszcze więcej ziemniaków niż mi się wydawało i ziemniaki rosną praktycznie wszędzie. Jak widzicie, w tym miejscu mam swoje sadzonki ogórków. One już gdzieś około tygodnia są na miejscach stałych. Widać, że nic się im nie dzieje. Mają bardzo ładnie wybarwione liście, są ciemne. Jak ja sadziłam, dokładnie w ten sam sposób, w jaki sadziłam pomidory, czyli pod ogórka wsypywałam garść obornika granulowanego bydlęcego i zostawiałam taką delikatną przestrzeń, przesypywałam ziemią, a następnie umieszczałam w niej całą doniczkę. Co jest ważne, różni pomidora. Pomidory nie mają problemu z tym, jeżeli w jakiś sposób uszkodzicie im liście. Natomiast jeżeli będziecie starali się na przykład rozdzielić takie ogórki, Wówczas ogórek bardzo nie lubi przesadzania i tym bardziej nie lubi grzebania przy jego korzonkach, które pomimo tego, że cudownie pachną ogórkami, no niestety nie lubią tego, jeżeli ktoś gdzieś tam w nie ingeruje. Dlatego ja sadzę sobie zawsze po dwa trzy nasionka do jednej doniczki i tak jak mówiłam. Na przykład tu mamy naszego tego ogórka szklarniowego. Jak widać, bryła korzeniowa jest jak najbardziej ok, widać, że bardzo ładnie przerosła. Mamy tu dwie sadzonki. I teraz dużo osób robi tak, że po prostu w tym miejscu stara się rozdzielić te ogórki, żeby jednego sobie wsadzić osobno, drugiego osobno. Pamiętajcie, że ogórek nie ma jakiegoś potężnego systemu korzeniowego, który wymagałby tego, żeby rosnąć indywidualnie, tak jak pomidor. My zawsze sadziliśmy ogórki w kępach, a później w zależności tego, jak chcemy, prowadzimy sobie go na... Tutaj akurat są nasze siatki już rozciągnięte, na siatki i wtedy każdy ogórek zyskuje swoją powierzchnię. Natomiast jeżeli zaczniecie uszkadzać systemy korzeniowe, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, po pierwsze, że zanim te systemy korzeniowe się rozbudują, wasze sadzonki, sadzonki ogórka padną. Ogórek nie lubi tego, kiedy uszkadza mu się system korzeniowy, on woli po prostu być przesadzany w całości. Także ja, jeżeli, kochani, tylko możecie, bierzcie po prostu całą taką sadzonkę prosto z doniczki i wsadzajcie ją sobie już na miejsce stałe. Jeżeli ogórek przestanie nam pobierać substancje z gleby, te składniki mineralne, wszystkie po prostu związki, które potrzebuje do prawidłowego rozwoju, wówczas zaczną Wam żółknąć liście. To, co tu jest, to jest akurat po prostu kropelka wody musiała spaść jeszcze jak były w tunelu i wówczas po prostu odparzyło listek, ale widać, że problemów nie ma. Jedyne, czego się boję w tym sezonie, to jest mączniak rzekomy i rzeczy, rzekomy, którego mieliśmy właśnie w zeszłym roku i po prostu zdziesiątkował nam ogórki. Robiliśmy dosiewkę, no ale jednak te niestety ogórki były już dużo później, więc w tym roku będę szyła ze starych firanek takie jakby wigwamy, narzuty, namioty, zwał jak zwał, które będą właśnie chroniły nasze ogórki przed różnymi szkodnikami, które będą niestety się pojawiały w miarę wzrostu temperatur i gdzieś tam rozwoju roślin. Jeżeli nie wiecie, jaka odmiana ogórka dla Was jest najlepsza, spróbujcie wysiać kilka odmian po trzy cztery nasionka, także będziecie w stanie wtedy sobie stestować, jakie macie ogórki. U nas ogórki, które są zasiane, to jest odmiana Olimp, to jest odmiana Octopus, to jest ogórek śremski, ogórek Polan, partokarpiczny i dodatkowo mamy jeszcze ogórki sałatkowe Iwa, ale to są ogórki gruntowe. Mamy również ogórka wężowego i ogórek wężowy Nazywa się Longo di China, także też tego ogórka mamy u siebie w ogródku. Jedyne, co mnie na razie martwi, to przyznam, że te temperatury w nocy, jeżeli temperatury będą spadały poniżej pięciu sześciu stopni, a niestety takie noce się u nas zdarzają, ja swoje ogórki nakrywam agrotkaniną, żeby zawsze te parę stopni więcej te sadzoneczki młode miały. Jak wiecie, ogórki dyniowate i wszelkiego rodzaju właśnie patisony, melony, dynie, cukinie, kabaczki, one są stosunkowo bardzo wrażliwe na to, żeby gdzieś tam te temperatury tak mocno się wahały, a jakby nie patrzeć, temperatury u nas w dzień oscylują w granicach dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni, natomiast jeżeli chodzi o noce, no to niestety pięć sześć stopni. Tu mamy cukinię, te takie białe wybarwienia, nie przejmujemy się, bo to nie jest cukinia, to jest dynia. I wyczytałam właśnie na jednej z grup, że ona ma po prostu takie białawe liście, więc zostawiam ją w tej formie, w jakiej jest. Widać, że te nowe liście rosną zdrowiusieńkie i nic się im nie dzieje. Jeżeli chodzi o ogórki, o dynię, one lubią nawożenie, ale bez przesady. Ja zawsze używam, tak jak wiecie, obornika granulowanego. Staram się podlewać jakimiś naturalnymi nawozami, gnojówką z pokrzyw, gnojówką z żywokostu. Czasem nawet robię po prostu gnojówkę pokrzywowo-żywokostową. Także starajcie się nawozić te dyniowate, bo one jednak tego nawożenia potrzebują. Jeszcze zostały mi olbrzymie nadwyżki pomidorów, więc jeżeli ktoś z Was mieszka w okolicach Bielska Białej i nie ma sadzonek pomidora, ja chętnie się swoimi sadzonkami podzielę, papryką również. Wystarczy do mnie napisać, nie jest to żaden problem. Wolę te sadzonki przekazać komuś w dobre rączki, niż żeby się zmarnowały. Ja natomiast biorę się za sadzenie. Mam przygotowane dzisiaj do sadzenia aksamitki, mam przygotowane kosmosy i to kosmosy mam już, jak widać, w moich tych butelkach, w których sialiśmy razem i naprawdę ładne urosły. To jest ten zwykły, najpopularniejszy kosmos, ale mam też pełne i mam też cytrynowe. Może mi się... O, taki jest właśnie kosmos cytrynowy. E, także troszkę mnie tu dzisiaj czeka sadzenia. E, teraz myję okna, więc e, wszystko po kolei. Będę starała się to poogarniać. Także ja, kochani, życzę Wam słonecznego, cudownego weekendu, udanych prac ogrodowych, jak najmniej szkodników i całuję Was jak zawsze gorąco. Pa, pa!